Witajcie ziomeczki, z tej strony Gerus, ja to jest kolejny odcineczek minigame'ów i dzisiaj mam dla was minigame Super Smash Mobs. Mm, o tym, co to za minigame, za chwilę, ja jakąś klasę szybko wybiorę, wybierzmy sobie e, Skeletona, bardzo lubię e, strzelać z łuku, e, także wiecie, no, e, wytłumaczę wam. Wszyscy jesteśmy mobkami i musimy się nawzajem tam e, zabijać. Ja niestety już gemsy troszeczkę straciłem, także będę tym szkieletem darmowym, tak jest. No, także w ogóle piszcie, jak wam mijają wakacje. Ja mm, właśnie nie wiem, kiedy ja to wrzucę, bo ja jestem na wakacjach, właśnie wyjechałem. Dzisiaj wyjeżdżam dopiero. Także, ale wiecie, no. Mm, nagrywam troszeczkę dla was y, na zapas, żeby, żebyście mieli co oglądać, jeśli już byście chcieli cokolwiek y, z mojego kanału obejrzeć sobie z nudów. Bone Explosion. Giniesz, giniesz, jej. Oj, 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 kurczak nas zabije, kurczak nas zabije. Kurczak nas zabił. Oj, oj, oj. Hm. Kurczak nas zabił, ale zabiliśmy jakiegoś typka. Golema, Ari, Arion, Iron Golema, tak jest. Oj, do, do lawy chciał wpaść. Bone Explosion. Oj, zabił nas znowu, mamy tylko dwa życia. Poczekajmy tutaj troszeczkę. Nie wiem, co z tym mikrofonem się moim dzieje. Nie wiem, czy on jest dobry. Nie wiem też, jak się te filmiki będą wrzucały, bo ja to chcę wziąć na pendrive'a i to potem w ten sposób właśnie wrzucić. Czemu ja strzelam po kilka strzałów? Ktoś mi powie? Jesteśmy na ostatnim miejscu, mamy najmniej żyć z tych wszystkich osób. Zrzuciłem go, tak? O, fajnie. Udało się nam kogoś zabić. A tam kurczak już widzę, wkracza do akcji. A w sumie mogę tak sobie postrzelać. Ja sobie na nich poczekam. Mi się nigdzie jeszcze nie śpieszy, pociąg mam dopiero za pięć godzin. Tak jest, pięć godzin o dwudziestej drugiej, a znowu kogoś zabiliśmy. O, ja będę musiał poprosić chyba kolegę, który mi w cudzysłowie robi te, te, te cyferki z zabiciami, no, żeby mi dorobił gdzieś tak do dwudziestu, bo to, no, no, no. Normalnie taki mam skill, także wiecie. Jest dobrze. Żeby on mnie nie zrzucił z tej wysepki.
Aj, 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 skacz, skacz tam do góry, fuck. Nie udało nam się, mamy jeszcze tylko jedno ostatnie życie. Jedno ostatnie życie, kill the golem. So kill him, a nie, piszesz. Golem tutaj widzę koksi. Tam co Enderman. Enderman sobie kampi. Gdzie ten kurczak? O Jezu, ej, tu nas jest w miarę dużo osób jeszcze na arenie. Jezu, kurczak. Boję się kurczaka. Zobaczcie, zrobię Bone Explosion. No i spierdzielać mi. Kurde. Kurde, e, chłopie, chłopie, ej, ej, ej. Teraz zrobię Bone Explosion. Drop it arrow, dziękuję. Fuck, ten kurczak mnie tu denerwuje. No i zginęliśmy. I została jeszcze jedna osoba, będziemy śledzić tego kurczaka, co nas zabił. I na tym może zagram jeszcze jedną rundkę. Dobrze. Kurczak. Kurczak kontra kurczak. Nie. Dobrze. Kurczak kontra Enderman. Cóż za emocjonująca walka. Gdzie jest kurczak? Kurczak na drzewie. Co ten kurczak jakieś bomby ma? Kto wygra? Kto wygra to starcie. I kurczak wygrywa to starcie. Ale mamy trzecią pozycję. Jej. Tak jest. Sukces, sukces na nagraniu. G G. Tak jest, G G, sukces na nagraniu, trzecie miejsce. Ha, chciałem mieć tego, tego, tego konia, albo wiedźmę, nie wiem. Więc bierzemy znowu może slime'a, a może spidera. Mm, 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 mm. Dobrze, nie, weźmy skeleton. Skeleton, bardzo lubię tego, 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 tego człowieczka. Tego, tego mopka. Znaczy lubię mm, to, co on ma, a nie lubię walczyć przeciwko niemu. Tak jest. W ogóle, czy to w tym GerusPacku, którego, a nie wiem, czy wiecie, pierwszy sezon się już niestety tak zakończył. Będzie jeszcze nagram taki audiolog informacyjny, żeby was tam poinformować o tym, co będzie na kanale, o tym, co się powinno pojawić, a o tym, co czego już nie będzie. Chociaż nie wiem, czy czegoś już tak definitywnie nie będzie. Dobrze, zaczynamy. Co to za mapka fajna? Trzeba iść tam na górę, tam to miejsce mi się podoba. No to jesteśmy tak na dłoni dla kogoś. Wystarczy nas tylko pchnąć. W jakąkolwiek stronę. Dobrze, idziemy do walki. I o, tu może lawy, może lawy. Bone Explosion, Bone Explosion, jej. I zabiliśmy kogoś? Tym Bone Explosionem? Nie.
Tutaj widzę same, większość, dużo jest szkieletów w tej rundzie. Nie rozumiem tego. Jest nagle taki fenomen. Gdzie ten poleciał pająk? Kurde. Gdzie on? Giniesz, giniesz, piczko. Chodź tu. Chodź tu, pipo jedna. Jej. Zabiliśmy go. O. Jesteśmy koksy. To jest first blood chyba. Pierwszy, pierwszy zabity w tej rundzie. What? Czemu ja użyłem Bone Explosion? Pająk, pająk. Najbardziej się boję tych reszty szkieletów. Najbardziej się boję tej reszty szkieletów właśnie. To jest coś, czego się boję. Jej, zabiliśmy dwóch. Wow, jednego Bone Explosion, a drugiego normalnie. A ten co? Nie, ten jeszcze żyje chyba. No gdzie? Kurde. Dziękuję. Użyłem Bone Explosion? O tym nie wiedząc. Dziękuję. Na razie dobrze idzie. Na razie dobrze nam idzie. Troszeczkę się trzeba teraz bardziej skupić właśnie. A nie udało się. Dobra, nie, poczekam sobie. Spadaj. Nie będę się tam wystawiał do nich. Gdzie wy jesteście? O, oj, oj. Oj, oj, oj. Nieładnie tak. Ale mnie zrobił. Nieładnie tak. Zatruł mnie. Zginął? Zginął. Co ja użyłem Bone Explosion? No będziecie musieli tu zejść. To jest dwóch, tam macie sojusz. Co mnie nie bardzo cieszy, ale wykończyliśmy typka. Czy on zeskoczył? Czemu on zeskoczył? Ale trudno, kill idzie na nasze konto. Kolejny kill idzie na nasze konto, pięknie. Aha, dobra, ta osoba wyszła sobie. Więc nas dwóch. On myśli, że ja tam jestem. Czy to wygramy? Czy Gerus to wygra? Tak jest. Gerus ma ogromne szanse na wygranie tego pojedynku. Czemu Gerus nie ma, nie ma strzału? Bone Explosion. Czemu Gerus nie ma strzału? To jest pytanie. No to jest pytanie, czemu Gerus nie ma strzału?
Gerus, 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 Gerus wygra. Tak jest, Gerus zwycięzcą, zero razy został, nie został przez nikogo zabity, nikt nie potrafił go pokonać. O tak, o tak. Pięknie, dobrze, więc to było na tyle w tym minigame. Jeśli się wam spodobało, to kopsnijcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć. Piszcie, jak tam u was, komentujcie film, ocencie go. Nara.